Siema, jest na kolejnym odcinku, zamykamy stajnię, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18. Trzy katusie. Damy siana króliczkom. Widzę, że nie mają. O, tu ładne, ładne malutkie. O, samica została zabita od tych króliczków. Nie ma, tu ta brązowa samica też została. O, żeby już... Jak jest za dużo, to też niezdrowo. Troszkę zmniejszyłem hodowlę. To też trzeba będzie pozbyć się. Tu nie wiem, czy samce same zostały, gdzie to samice były. Rodzice widzieli, ale nie wiem. Zbierzemy sobie jeszcze jajeczko. Trzy. Pusto, pusto. Sześć.
Wytłaczankę to wsadzę do wytłaczanki. 7, 8, 9, 10. Dobra, na razie cześć, cześć do następnego odcinka.